Mknąłem całe 72 km na godzinę.
24, tak.
Było do 50. No tak trochę się poczułem jak w misiu, z tą różnicą, że tam nie było domków z kartonu i nie było policjanta, który by mi powiedział słynną kwestię, że a gdyby wasza tędy matka przechodziła, tylko to był fotoradar. Po jakimś czasie przyszło takie zawiadomienie do mojego pracodawcy. Samochód był służbowy, zdjęcie było dość dziwne, bo pokazywało auto od tyłu i tak naprawdę myślę, że praktycznie większość kierowców po prostu nie przyznałaby się do tego, że to oni prowadzili. Ja staram się żyć i postępować uczciwie i przyznałem się, napisałem stosowne pismo tego samego dnia, kiedy mój pracodawca mnie poinformował, to ja wysłałem taką informację, podając dokładnie, jak się nazywam, gdzie mieszkam, no może poza numerem buta i kołnierzyka tam było wszystko.
I pan się przyznał.
Adres, numer dowodu, PESEL, numer prawa jazdy, ubezpieczenie OC, już tak pro forma. Nawet numer telefonu komórkowego. Jeszcze zadzwoniłem do Łańcuta, żeby się upewnić, czy panowie policjanci dostali ten faks dostali. Zapytałem się, czy to wystarczy, żeby to był mandat, a nie sprawa sądowa. Tak, oczywiście to wystarczy. Niestety, jak się okazało, nie wystarczyło, bo pismo się gdzieś przeleżało. Finał jest taki, że ja nie wiem, czy Mrożek by wymyślił taki debilizm. Sąd się zajmował rejonowy raz, po czym czuję się bardzo zaszczycony. Nie wiedziałem, że tak dobrze działa wymiar sprawiedliwości w Polsce, bo sprawa trafiła do sądu wyższej instancji, do Rzeszowa, do sądu okręgowego. Dokładnie chyba po 3 miesiącach i tam kilku dniach zaledwie. To jest rekord. Wiem, że ludzie czekają ze sprawami z odwoławczymi w poważnych sprawach latami bywa. 3 miesiące w sprawie tak śmiesznej sprawy. Rozprawa jedna była, mniej więcej 2 miesiące temu, ale niestety nie było kompletu dokumentów ze strony policji, którzy mieli, nie wiem, kilkanaście kilometrów z Łańcuta, żeby tutaj to dowieść. Nie dowieźli. Ja przejechałem 300 kilometrów w jedną stronę, dzisiaj znowu 300 w jedną stronę i no daj Boże, żeby dokumenty dotarły, bo ja bardzo oczekuję wyroku. Mam nadzieję, że nie pójdę do więzienia.
Dziękuję bardzo.